Marzysz o klejeniu rzęs i nie musisz już martwić się o wilgotność i temperaturę. Aby klej do rzęs zawsze działał tak samo, bez względu na to, czy jest 5 czy 30 stopni. Chcesz przyklejać rzęsy i mieć pewność, że twoja klientka nie będzie już miała alergii. A byłoby jeszcze lepiej, gdybyś mógł znacznie poprawić szybkość pracy, a jednocześnie osiągnąć piękniejsze i pełniejsze rezultaty. Ponadto klej do rzęs powinien być wodoodporny, aby klientki mogły pływać bezpośrednio po przyklejeniu rzęs. Brzmi jak marzenie, ale teraz jest to możliwe. Twoim magicznym słowem jest Beamlight. Zobacz, jakie to proste. System Beamlight utwardza specjalnie wykonany klej do rzęs UV w zaledwie 1 do 2 sekund za pomocą lampy UV Beamlight. Następnie klej natychmiast wysycha i można przykleić kolejną rzęsę. Nie musisz przechodzić od oka do oka i nie musisz się martwić o klejenie. Ale nie tylko to. Beamlight ułatwia pracę i pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu. Potrzebujesz tylko około 30 minut na jedno oko. Zanurz rzęsy w kleju, nałóż na naturalną rzęsę, a następnie naciśnij pedał nożny. Po 1 do 2 sekundach przejdzie bezpośrednio do następnej rzęsy. Zobacz sam, tak wyglądają rzęsy po zaledwie 30 minutach na oko. Nie da się tego porównać z klasycznym przedłużaniem rzęs. Dzięki Beamlight jesteś o wiele przed konkurencją. Coraz więcej klientek zdaje sobie z tego sprawę i teraz wyraźnie proszą o Beamlight w swoich studiach. Nie wahaj się więc i wprowadź ten trend do swojego studia, aby móc zaoferować swoim klientkom przyszłość przedłużania rzęs.